Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dziś miałem dylemat, czy recenzja najnowszego filmu Darrena Aronofsky'ego Złodziej z przypadku, czy może nowy film Ari Astera, film Eddington.
We need to free each other's hearts.
Oba te filmy, przynajmniej jak dla mnie, to takie ewenementy, taki wypadek przy pracy dla obu tych twórców, bo tak e, bardzo różnią się od ich e, stylu, który znamy.
What happened to my sweet girl? She's gone!
People told me that I'd never wrestle again.
Ale dużo bardziej niż krwawa zabawa Aronofsky'ego w Nowym Jorku zaskoczył mnie, chwycił, nakręcił i zmusił do myślenia nowy film Ari Astera, czyli Eddington. Jak dla mnie film dużo ważniejszy niż ta zabawa stylami, gatunkami Aronofsky'ego. No i do tego jeszcze pojedynek aktorski, czyli Joaquin Phoenix kontra Pedro Pascal.
Six feet.
Jednak głównym bohaterem filmu Eddington i czarnym charakterem, choć na biało, jest COVID. Tak, moi drodzy, COVID dziewiętnaście. Pamiętacie ten koszmar?
Bezdomny, wściekły wariat przeklinający cały świat wkracza do małego miasteczka, do Eddington. Miasteczka gdzieś w pustyni Nowego Meksyku. Jest maj dwa tysiące dwudziestego roku. COVID rozpędza się krwawo i śmiertelnie na całym świecie. Małe, zakurzone Eddington daleko od szosy wielkiego świata jest jak U S A w soczewce. Skupia w sobie wszelkie poglądy, ruchy i strony. Polityczne, religijne, ekstremy, szaleństwo, wszystko. Eddington to taki mikrokosmos Ameryki, a Joe jest jego takim niezdarnym szeryfem, wściekłym na maseczki i lockdown. Komentuję kolejne fakty. Okej, COVID i pandemia są straszne. Okej, zabicie Floyda jest koszmarem. Ale to wszystko przecież nie dotyczy mojego pięknego, spokojnego Eddington, więc po co miałbym w ogóle nosić maseczkę? Po co miałbym tolerować antyrasistowskie demonstracje? Po co miałbym wprowadzać jakiś cholerny lockdown? I pytanie, dlaczego, po co miałby tolerować jakieś przedziwne pomysły swojego odwiecznego wroga, czyli burmistrza Eddington, niejakiego Teda. Na przykład jego zezwolenie na budowę gigantycznego, technologicznego centrum. Przecież to samo zło. I ostatnie, ale wcale nie najmniej ważne pytanie. Dlaczego życie rodzinne Joe, jego żona i teściowa to taki pieprzony koszmar?
Is that praying?
Scenarzysta i reżyser tego filmu, czyli Ari Aster, rękami i twarzą Joaquina Phoenixa, a więc szeryfa Joe, pokazuje nam takie nerwice i lęki wielkiej Ameryki. Oczywiście na tle kowida, ale jednocześnie daje nam do zrozumienia, że tło ciągle się zmienia, a nasze uprzedzenia, rasizm, nienawiść i wszystkie inne zostają.
These are your streets.
No, they're your streets to keep safe.
W tym filmie Ari Aster naprawdę dał nam prawie wszystko. Mamy COVID, internetowe szaleństwo, sekty, teorie spiskowe, bunt nastolatków, ruch Black Lives Matter, są przywileje białych, jest rasizm, jest antifa. Aster miesza to wszystko tak na ostro, wybuchowo, chaotycznie. I nawet jeżeli jest to trochę takie momentami rozciągnięte, albo no, widzimy, czujemy, że nie do końca jest w stanie te wszystkie wątki e, połączyć, że nie składa mu się to wszystko w taką jedną całość, to dalej ten film daje naprawdę mocno, ostro do myślenia. To taka szalona i jakże ponura wizja Astera na temat Ameryki i myślę, że nie tylko Ameryki. A szeryf Joe ma też swoją wizję, że zostanie nowym burmistrzem miasta Eddington i wygryzie swojego przeciwnika.
Keep your own office going, but you're gonna run mine.
So you vote Joe Cross, take back our community. Hell yeah.
Od zawsze dla mnie Joaquin Phoenix był absolutnym mistrzem e, grania postaci, które źle, niekomfortowo, fatalnie czują się we własnej skórze i życiu. I tutaj e, robi to fantastycznie. Naprawdę ta kreacja jest niesamowita.
That you were some big deal. But I am a much better human.
Joe jako taki kłótliwy ignorant, wgapiający się w komórkę, w internet, taki zagubiony i pogrążający się szeryf. No muszę wam powiedzieć, że wzbudza on we mnie, widzu, takie poczucie a, no tak naprawdę współczucia. Nawet jak popełnia kolejne koszmarne błędy, pogrąża sam siebie i bierze kurs na zderzenie. Zresztą <laughs> trzeba powiedzieć, że Aster tutaj wykonał taką scenariuszową, paskudną robotę, czyli właściwie prawie wszystkie postaci są tutaj takie hmm, ignoranckie, ogłupiałe i no, antagonistycznie nastawione do całego świata. I czujemy, że może być i będzie tylko gorzej. I Aster jednocześnie podgrzewa tę całą chaotyczną atmosferę i porusza tematy, no trzeba powiedzieć, raczej takie ignorowane przez innych twórców.
Pokazuje, jak tacy normalni, zwykli ludzie, Amerykanie i pewnie inni też, karmią się w lockdownie, w zamknięciu, w ograniczeniu społecznym, karmią się social mediami, internetem, spiskowymi teoriami dziejów, całym tym chaosem. I w końcu to wszystko wybucha na ulicach Eddington. Bo się boi, Aster się boi, że wirus nie był dostatecznie silnym i potężnym wrogiem dla, dla człowieka. Reżyser daje nam tutaj taką scenariuszową e, zabawę i jednocześnie, no niestety, trochę taki chaos. A i reżyser, i film, i nasz szeryf przeskakują z miejsca na miejsce, e, z tematu na temat. Zmieniamy jeden gatunek na inny. Mamy tutaj kilka strzałów gatunkowych i e, kilka klimaksów i punktów zwrotnych, jakże różnych. Gdzieś w tle historia gwałtu, odejście żony, manifestacje. Ale ten moment, kiedy nasz szef wchodzi na takie przyjęcie, zebranie wyborcze burmistrza miasteczka Eddington, twarz i oczy Phoenixa są warte w tym momencie każdej nagrody. Gdzieś już tak w środku czułem, wręcz wiedziałem, że za chwilę Ari Aster, reżyser, rozpęta piekło i horror.
We need to free each other's hearts.
Miałem takie wrażenie, przynajmniej chwilami, że Ari Aster daje nam takiego swojego bohatera, jakby przerobionego na swoją modłę w stylu e, taksówkarza i Roberta De Niro, e, czyli filmu e, Martina Scorsese, tyle że jakby z pandemią w tle. Użalający się nad sobą biały facet, wściekły na nierówności społeczne całego świata, które widzi e, za oknem, na ulicy.
Ale sam jest taką tykającą bombą, która tylko czeka na to, żeby wybuchnąć. Muszę wam powiedzieć, że Ari Aster naprawdę przy tym filmie odleciał, a momentami wręcz obłędnie. Daje nam taką zwariowaną, jakże gorączkową, chaotyczną satyrę na stan narodu Ameryki, Stanów Zjednoczonych i jej ludzi. Oczywiście jest ten cudzysłów, który mówi, że to był COVID, ale tak naprawdę dobrze to wiemy, czujemy to wręcz z ekranu, że opowiada też o Ameryce dziś, tu i teraz. Do tego dokłada nam w pewnym momencie takie śledztwo naszego szeryfa, trochę w stylu braci Coen i Fargo, może jeszcze z elementami P T Andersona. Um, takie idiotyzmy z najdalszych krańców e, polityki, od lewicy do prawicy. No prawie takie idiotyzmy jak, e, jak u nas.
Your pain is not a coincidence. You are not a coincidence. We
Are not a coincidence.
Momentami jest to trochę karykaturalne, e, przeciągnięte. No tak, trzeba powiedzieć, że Ari Aster, jak to on potrafi przesadzić, ale jednocześnie łapie gdzieś tam a, chyba to clue dotyczące właśnie tego szaleństwa, które oczywiście ogarnęło wszystkich tylko i wyłącznie w czasie kowida. Tak normalnie jesteśmy fantastyczni. Aktorsko w tym filmie wiedzie prym naprawdę niesamowity, kolejny raz niewiarygodny wręcz Joaquin Phoenix, który jak nikt potrafi zagrać właśnie taką poturbowaną przez los, życie i samego siebie postać. Ta jakże taka rozedrgana, gorączkowa rola Joaquina Phoenixa. Z tym e, całym takim podskórnym e, szaleństwem i jednocześnie podszyta strachem. Pedro Pascal gra, no można powiedzieć tak na spokojnie, bez jakichś takich niesamowitych aktorskich fajerwerków, z ukrytymi motywami burmistrza. A jeżeli pytacie o inne znane nazwiska, no cóż, Emma Stone, nasza Oscarowa zresztą wcale niedawno, no jest tutaj tak zaskakująco zmarginalizowana, naprawdę ma niewiele do zagrania. Butlera jako takiego guru wideo demagoga to można by było spokojnie wyciąć, nic by to tak naprawdę w filmie nie zmieniło. Ale za to muszę zwrócić uwagę na fantastyczne, jakże pełne klimatu, atmosfery zdjęcia, które zrobił Darius Khondji. Wyczarował swoją kamerą ten właśnie taki małomiasteczkowy klimat, jednocześnie podkręcając cały czas to napięcie i emocje.
I momentami wręcz strach, ale także absurd i chwilami bardzo, bardzo czarny humor.
Husband, sheriff, mayor to be.
EDDINGTON to jak dla mnie taka współczesna przypowieść o e, współczesnej e, Ameryce. I jednocześnie taka opowieść o tym, że wirus social mediów jest dużo bardziej zabójczy niż COVID. Co mi się jeszcze podobało, że Aster tak ułożył całą historię, że właściwie każdy, każdy właściwie z naszych bohaterów w pewnym momencie miał rację. Czyli jak każdy z nas. Na pewno, znowu jak dla mnie, oczywiście bardzo subiektywnie, ta przypowieść Astera bardzo dobrze, naprawdę nieźle komentuje nasze zwariowane momentami wręcz takie szalone, poronione chwilami wręcz czasy. Przepełnione głupotą, internetem, polityką, pędem do kasy i sławy. Oczywiście zgadzam się z tym, że ten film jest za długi, momentami za mało skupiony na swojej fabule, rozjeżdża się w kilku momentach scenariuszowo, ale na pewno ten film tak potrafi prowokować, zmusić nas do myślenia i jednocześnie ten film jest taki dla widza, dla mnie taki cholernie niewygodny. No to trochę jest jednocześnie soczewka Ameryki, ale z drugiej strony też takie lusterko, w którym się przeglądam. Ten film jest tak naprawdę niewygodny właściwie dla wszystkich stron. Nie wiem, czy będziecie chcieli wejść w cały ten zwariowany, e, krwawy, przedziwny świat, ale e, według mnie warto. A ocena, moi drodzy, na dziesięć w skali Kinomaniaka, najnowszy film EDDINGTON, film e, Ari Astera, który się nie boi, nie boi się ani kontrowersji, ani prowokacji. Daje temu filmowi na dziesięć w skali takie siedem i pół za tę prowokację i mimo wszystko odwagę.
Thank you super duper very much.